Witamy na konferencji prasowej w Centrum Samorządowym Prawa i Sprawiedliwości w Stalowej Woli z bardzo dobrymi wiadomościami, z informacjami o zjednoczeniu, o wspólnym działaniu w samorządzie. Szczególnie cieszymy się, że informacja o zjednoczeniu, o współpracy wielu środowisk patriotycznych odbywa się i jest komunikowana tutaj w Stalowej Woli, w mieście, które zrodziło się ze zgody narodowej, ze wspólnej odpowiedzialności za sprawy tej małej naszej ojczyzny, tutaj lokalnej, ale również tej dużej ojczyzny. Bardzo się cieszę, że jest wśród nas pan wicemarszałek Sejmu R P, pan Marek Kuchciński. Witamy bardzo serdecznie. Są również nasi partnerzy, nasi koalicjanci, pan Bogdan Romaniuk, marszał, członek zarządu województwa podkarpackiego, a jednocześnie lider Prawicy Rzeczpospolitej w naszym województwie. Jest pan Stanisław Kruczek, lider Polski Razem Jarosława Gowina. Jest również z nami pan poseł Mieczysław Golba, lider Solidarnej Polski w województwie podkarpackim. Panie marszałku, proszę bardzo.
Proszę Państwa, dzisiaj chcieliśmy Państwu przedstawić, no i oczywiście potem porozmawiać z naszymi kandydatami tutaj z ziemi stalowowolskiej, z ziemi niżańskiej, ale także poinformować o tym, jak myślimy wygrać te wybory. W Stalowej Woli chcemy wygrać wybory na prezydenta Stalowej Woli. Pan Lucjusz Nadbereżny jest naszym kandydatem, można powiedzieć kandydatem całej wielkiej koalicji, która zjednoczyła się niedawno przed wyborami samorządowymi. Liczymy na sukces. Zachęcamy wszystkich, którzy mają dosyć rządów obecnej władzy w Stalowej Woli, do poparcia naszych kandydatów, naszej listy. Natomiast do samorządu województwa podkarpackiego, do Sejmiku Województwa Podkarpackiego wystawiamy naszym zdaniem najmocniejszych kandydatów. W tym okręgu, w okręgu formalnie mówimy numer trzy, ale który, który skupia kilka powiatów: kolbuszowski, tarnobrzeski, Tarnobrzeg Miasto, stalowowolski i niżański. Wystawiamy dziesięciu kandydatów. Kilkoro z nich dzisiaj Państwu przedstawimy. Pan Lucjusz Nadbereżny otwiera listę kandydatów. Wśród nich są, jest pani Lidia Błądek i pani Ewa Draus. Pani Lidia Błądek jest obecna tutaj. Witamy panią. Jest także Przewodniczący struktur wojewódzkich Prawicy Rzeczpospolitej, pan Bogdan Romaniuk, rodem z, mieszka właściwie w Kolbuszowie, czy w powiecie kolbuszowskim, ale kandyduje z naszej listy ponownie do samorządu województwa. Są także i inni kandydaci z innych ugrupowań. Pełne listy będziemy w, przedstawiać w, w momencie rejestracji, która nastąpi najpewniej już jutro. Chciałbym Państwu powiedzieć, że dla nas jest kilka takich bardzo poważnych wyzwań, jak chodzi o samorząd. Przede wszystkim uważamy, że samorząd województwa podkarpackiego dobrze, władze obecne samorządu dobrze wykonują swoje zadanie. Od półtora roku, ponad półtora roku mamy zmienione władze. Uważamy, że w takim kształcie, mam na myśli o władzach samorządowych z list Prawa i Sprawiedliwości naszych koalicjantów, w takim kształcie mamy ambitny plan, żeby wziąć odpowiedzialność za dzieje, za przyszłość województwa w następnych czterech latach. latach. Uważamy, że poprzednie rząd, poprzednio rządzący, tak jak widać to również w skali kraju, ale na poziomie województwa jednak to były złe rządy, nie tylko pod kątem decyzji personalnych, ale także pod kątem polityki, którą tam poprzednie władze województwa nie do końca dobrze prowadziły, koordynowały te prace. Dla nas rozwój województwa jako rozwój zrównoważony polega na tym między innymi, że wszystkie ziemie województwa muszą być otoczone opieką i wsparciem w równej mierze, a nawet więcej. Takie powiaty jak dalekie bieszczadzkie, czy jak na przykład niżański, muszą w większym stopniu, czy stalowowolski, ziemski, nie mówię tutaj o mieście, ale również muszą być w większym stopniu wspierane przez samorząd województwa i finansowo, i organizacyjnie, w tym większym stopniu, w, w jakim tej, tego wsparcia potrzebują. Zasada solidarności naszym zdaniem polega właśnie, opiera się na tym, że solidarnie wspieramy wszystkich, ale w większym stopniu trzeba wspierać tych, którzy tego wsparcia najbardziej potrzebują, bo różnica życia pomiędzy mieszkańcami Rzeszowa, stolicy, a mieszkańcami ziemi, na przykład niżańskiej, jest bardzo wysoka. Różnica w zarobkach jest również znaczna. Bezrobocie jest również bardzo duża różnica. Tutaj naszym zadaniem i zadaniem władz lokalnych jest niwelowanie, zminimalizowanie tych różnic. I z takim, z takim planem idziemy do wyborów. Pana Lucjusza bym poprosił, żeby w tej chwili przybliżył nam... Nie, poprosimy naszych kandydatów, naszych koalicjantów o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, tak jak Pan Marszałek powiedział, dwa lata temu doszło do zmiany zarządu województwa podkarpackiego. Prawo i Sprawiedliwość i Prawica Rzeczpospolitej przejęła władzę w województwie i pod okiem marszałka województwa pana Władysława Ortyla w tej chwili jest uzgadniany kontrakt wojewódzki dla województwa podkarpackiego i regionalny program operacyjny, operacyjny na lata dwa tysiące czternasty dwudziesty. Są to ogromne środki, które popłyną do samorządów, do przedsiębiorców. Myślę, że tak zostaną skonstru-, skonstruowane, że województwo podkarpackie zyska w tych latach dwa tysiące czternasty dwudziesty. A koalicja, która tutaj jest już zawiązana, która jest, y, też, y, jakby podyktowana czy, czy potwierdzona stosownymi um-, umowami, przyniesie zwycięstwo, tak jak pan marszałek tutaj przed chwilą powiedział. Bardzo się cieszę, że jesteśmy w tej koalicji.
Bardzo prosimy o
Szanowni Państwo, drodzy wyborcy, my jako najmłodsza partia na scenie politycznej Polska Razem idziemy w tej koalicji do wyborów samorządowych. E, oczywiście e, ci, którzy w tej chwili startują z list Prawa i Sprawiedliwości, na pewno e, wierzą w to, że ta koalicja wygra. Rozmowy oczywiście koalicyjne były trudne, bo i partner jest e, duży, wymagający, ale wierzymy, że zwyciężymy w tych wyborach samorządowych i oczywiście w pokorze prosimy o głosy.
Jeszcze pan Mieczysław Golba, który reprezentuje Solidarna Polska. Pan poseł.
Szanowni Państwo, Zjednoczona Prawica to już stało się faktem, także dzisiaj tylko wspólna lista i myślę, że zwycięstwo już jest w zasięgu ręki. Myślę, że na pewno wspólnie razem, kiedy tak szeroko pójdziemy, to ten wynik jest na pewno dzisiaj dla nikogo już jak gdyby wielką zagadką. Wiadomo, że to będzie zwycięstwo, jesteśmy przekonani do tego wręcz, bo mamy mocne listy w każdym okręgu i w związku z tym na pewno województwo tutaj podkarpackie będzie się rozwijać dzięki dobrej koalicji, dzięki właśnie dobrym samorządowcom, sprawdzonym samorządowcom, którzy od wielu, wielu lat już tutaj dla ziemi podkarpackiej działają, pracują, poświęcają swój czas rodzinny, prywatny, bo nie tylko osiem godzin, od wielu lat tych ludzi znamy. Dlatego ja też chcę tutaj Państwu przedstawić, że z, z ramienia Solidarnej Polski, z tego okręgu, z tej ziemi tutaj od Was będzie kandydował Wiesław Siembida, obecny były starosta stalowowolski, będzie również były prezydent miasta Tarnobrzega Jan Dziobiński. Także naprawdę osoby są tutaj znane, mocne i myślę, że na pewno, tak jak wspomniałem na początku, to zwycięstwo jest jak gdyby już niemalże przesądzone, aczkolwiek trzeba ciężką pracę jeszcze włożyć, bo jeszcze do ludzi musimy podejść, z ludźmi porozmawiać, jeszcze mamy wiele do przekazania, fajnych inicjatyw, które chcemy tutaj właśnie wprowadzić dla Podkarpacia, dla ziemi stalowowolskiej, dla Tarnobrzega i innych miast, miasteczek i miejscowości, tak aby tutaj ludziom żyło się zdecydowanie Lepiej nie tylko w słowach, a rzeczywiście, żeby poczuli, żeby te inwestycje szeroko rozumiane były tutaj i te środki trafiały. Nie chciałbym wspominać o poprzedniej koalicji, która rządziła naszym województwem, bo wiemy, że rządziła źle. Dlatego to trzeba zmienić, zmienimy i ta wspólna lista prawicy pod przywództwem pana marszałka na pewno jesteśmy w stanie zwyciężyć. Dziękuję bardzo.
Także proszę Państwa, jedna koalicja wielka popierająca jednego kandydata na prezydenta Stalowej Woli i to w gruncie rzeczy jest jedyny poważny kandydat, którego warto popierać i za Państwa pośrednictwem chcieliśmy zwrócić się do wszystkich, także i tych, którzy nie interesują się na co dzień polityką, którzy są rozczarowani do władz państwowych i publicznych, i centralnych państwowych. Głosujcie, idźcie do wyborów i głosujcie na Lucjusza Nadbereżnego i na kandydatów, wspólnych kandydatów tej wielkiej koalicji prawicowej, która na Podkarpaciu ma ambitny plan unowocześniać nasze województwo, odbudować zaufanie także do Stalowej Woli i ziemi stalowowolskiej. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, bardzo serdecznie dziękuję za tą rekomendację. To duży zaszczyt, że dzisiaj w Stalowej Woli gościmy wicemarszałka Sejmu. Zgodnie z naszą konstytucją jedną, pan marszałek jest jedną z najważniejszych osób w państwie. To również zapowiedź dobrej współpracy, bo Stalowa Wola jako jeden z najważniejszych ośrodków gospodarczych tego regionu potrzebuje wielu zmian, wsparcia również e, budżetu państwa, chociażby w sprawie obwodnicy, również wielu innych kwestii, tak aby nasz przemysł zbrojeniowy, aby wszystko to, co w Stalowej Woli stało u jej podstaw, u jej początku, ta piękna idea Centralnego Okręgu Przemysłowego, abyśmy wspólnie tą ideę mogli tutaj odbudowywać. Ja jestem przekonany, że nasze zwycięstwo w samorządzie jest początkiem wielkich zmian w Polsce, bo ta współpraca, która będzie, miejmy nadzieję, za rok, już z nowym rządem e, naszego państwa, z Warszawą, ta współpraca Stalowej Woli, Warszawy, Podkarpacia będzie naprawdę e, bardzo udana i za to bardzo serdecznie już dzisiaj dziękuję.
No to powodzenia życzymy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy mają Państwo jakieś pytania?
Panie Marszałku, w piątek były marszałek Cholewiński powiedział, że obecne władze województwa zablokowały budowę trzeciego mostu na Sanie w Stalowej Woli. Co pan na to?
Ja myślę, że to nie jest prawdziwa informacja. Dobrze byłoby, żeby on, ten pan Cholewiński, przedstawił tę sprawę na Sejmiku Województwa Podkarpackiego i zarządowi województwa. Z tego co wiem, nie jest to prawdziwa informacja, więc nie, nie, nie będę się odnosił do e, takich informacji, które można nazwać plotka na korzyść, na użytek kampanii wyborczej.
Szanowni Państwo, toczy się kampania wyborcza i dzisiaj na pewno wiele osób będzie chciało tego typu inwestycjami grać typowo doraźnie. Ja zachęcam wszystkich kontrkandydatów i zachęcam również naszych przeciwników, którzy startują do różnego szczebla, aby tak tymi inwestycjami czy innymi inwestycjami w momencie, kiedy toczą się negocjacje unijne w Brukseli, pan marszałek Ortyl nie mógł być dzisiaj obecny, ponieważ jest w tej chwili w drodze do Brukseli na negocjacje, aby nie używać tego typu argumentów w tej potyczce wyborczej, bo to jest szkodliwe dla Stalowej Woli. Dlatego prowadźmy naprawdę taką merytoryczną dyskusję o sprawach dla Stalowej Woli najważniejsze, a chciałbym zapewnić, że mój start do sejmiku, co jest dla mnie również wielkim wyróżnieniem, że otwieram tak mocną listę, jest również zapowiedzią dobrej współpracy z przyszłym zarządem województwa podkarpackiego. To jest wielka szansa dla Stalowej Woli, bo kilkaset milionów złotych, które są już zapisane, mogą być, mogą zmienić oblicze tego miasta, tego powiatu, tego regionu. I ja bym bardzo apelował do wszystkich, aby w ramach doraźnej walki politycznej nie wykorzystywali instrumentów, środków unijnych, bo my naprawdę te pieniądze pozyskamy i wykorzystamy je skutecznie dla rozwoju Stalowej Woli. Jeżeli nie ma pytań, bardzo serdecznie dziękuję.
Jeszcze raz.